Cześć wszystkim, witam was na moim kanale, jestem Kuba, znacie mnie pod nickiem Berlith, a dziś rozpoczynamy przygodę z grą Dying Light 2. Będę starał się pokazać wam wszystko, zarówno główny wątek fabularny, wszystkie mniejsze misje poboczne, sekrety, wyzwania. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić razem ze mną, śledząc całą tę historię. Więc jeśli lubicie gry z otwartym światem, nie boicie się zarażonych, koniecznie dajcie lajka i subskrybujcie kanał. Nie przedłużajmy, zaczynamy! Dying Light to nasz rodzimy polski tytuł wyprodukowany przez Techland. No, pamiętam, że mocno się jarałem, jak wychodziła pierwsza część w 2015. Zwłaszcza, że niedługo wcześniej obgrywaliśmy ze znajomymi Dead Island z 11 roku, co też jest de facto wyprodukowane przez Techland. A mocno wsiadło wtedy, pamiętam. Mocno się na nią zapatrywałem. Ba, nawet wziąłem udział w konkursie, który Techland ogłosił, już nawet nie pamiętam, o co tam chodziło.
Kurde, kiedyś to było fajniejsze.
Ale wiem, że wygrałem czekoladki. <laughs> Szkoda tylko, że nie gra.
I głupsze.
Klimat trochę inny niż Dead Island, nowe aspekty walki z zombiakami, przede wszystkim przez wykorzystanie parkouru, parę mechanik podobnych, jak chociażby zepsucie broni.
Najważniejsze, że wciąż jesteś Martwy pies. Tak, wiem, wiem.
Gra była dobra, a zobaczymy, jak będzie to w drugiej części. W drugą część jeszcze nie miałem okazji oglądać, grać, także zapraszam na podróż. No i skok pod R1 trzeba się przyzwyczaić mocno. Jakoś tak domyślnie to mi leci pod kwadratem. Na pewno jest parkour.
Ja cię kręcę? Silny jesteś.
Na pewno jest ładna grafika.
Dzięki. Dobrze cię widzieć, Spike. Ile to minęło?
Szmat czasu. Ale nie rozklejaj mi się tu.
Dokąd idziemy?
No, zdecydowanie ładna grafika.
Niesamowite.
Co takiego?
Ha, większość pielgrzymów nie wytrzymuje 2 lat, a ty trzymasz się już od ilu? 4? Ha, i nadal żyjesz.
Tak jak ty.
Wiem, ale ja jestem zajebisty.
<laughs> Tak. Jasne, jasne.
Poważnie. Chciałbym mieć tyle energii, co ty. Masz coś w sprawie Jane?
Bo każdy chciałby mieć tyle energii.
Po Nowym Paryżu ślad się urwał.
Którą szedłeś trasą? Przez Baines czy Gery?
<laughs> Baines, ale za dupie. 5 chałup na krzyż i rozklekotane ogrodzenie. Nikt tam o niej nie słyszał.
Ha, więc pewnie poszła do Gery. No to udam się na północ. Patrz, Aiden, ul pełen miodu. Nie możemy zmarnować takiej okazji, prawda?
No, już nie zmarnowaliśmy.
No ba.
Rozejrzyj się. Kto wie, może rośnie tu też rumianek.
Może zrobimy sobie herbatkę, co?
Odważnie gołymi rękami do ulu podejść, rąbnąć pszczołom miód. Całe nasze kwiatuszki.
Nada się.
Pamiętasz tę zielarkę, którą odprowadziliśmy do wioski?
A, ta, miała takie powiedzonko. Pamiętaj, rumianek i miód to od losu prawdziwe są dary.
Połącz je, a może się dowiesz, czym jest wiek stary.
Boże święty.
Chodźmy, już niedaleko.
No i cóż, z kwiatuszka i miodu mamy lek. Oczywiście złego słowa nie powiem, miód jest bardzo spoko. Polecam.
To tutaj, chodźmy.
Ale nie wiem, czy nam pomoże na ugryzienia zombiaków.
Wow.
Ktoś tu miał kurna chatę. Zamknięte. Spróbuję wejść tędy. Zobacz z drugiej strony. Zabierz, co się nawinie.
Jasne.
Taki mamy plan. Tylko że tu nic nie ma. Ciekawe, czy tutaj tak samo będzie jak w jedynce, bo w jedynce było tak, że latarka nic nie robiła. W sensie, że nie miała wpływu na wykrywanie przeciwników.
Co jest?
Aiden, wszystko w porządku?
Tak, szczury.
Chyba pora się pożegnać.
Jak to?
Zaczynam się o ciebie martwić, a wiesz, jak to jest. Jeśli zaczynasz się o kogoś martwić, to znak, że czas odejść.
Impreza. Do tego czasu GR.
To pamięta Haram, my pamiętamy. Tam biegaliśmy w jedynce. Okej. Spoko. No, ale tu już kwadrat działa.
Ale nic tu nie ma. Ciekawe, jak smakowało wtedy wino. Hoodoo you voodoo. Brzmi znajomo.
Nie zauważyłem, kiedy przeszedł na tą stronę. Nasz kolega.
Nic. Zero.
Już taką poranioną łapę ma.
I to nazywali sztuką?
Bohater. Sztuką współczesną. Na okładce to wygląda, jakby zarażonym był. Ciekawe, czy już jest zarażony, czy dopiero będzie? Czy o co chodzi? Może odporny? Ua.
Wzruszające.
Nie ma to jak impreza z okazji końca świata.
Zginęli na własnych warunkach.
Też chciałbym mieć tyle szczęścia. Aiden, pójdę na górę. Zajrzyj do ogrodu, okej?
Okej.
Świeże zdjęcie. No tak. <laughs> Myślę, że zdjęcie by krócej przetrwało niż akurat rozkładanie się zwłok.
Przynajmniej byli razem.
Chociaż wirusy, inne rzeczy, nie wiadomo, o co chodzi.
Miała klasę. Najdroższa Mary. Przepraszam za tę ucieczkę. Podobno jeśli wirus cię przemieni, przepadasz na zawsze. To nie może być prawda. Wiem, że tam jesteś, za całym tym bólem i chorobą. Dołączę do ciebie. Dość uciekania. W mordę.
Aiden, chodź, popatrz na to.
Siadaj, stary. Proszę.
Prezent?
Mówiąc bardziej konkretnie, to dar od bogów. Znalazłem tę broń przy ciele jej właściciela. Oby tobie bardziej się przydała. Masz.
Wygazowane.
Ha, ale się z ciebie francuski piesek zrobił. Pij. Że też koniec świata okazał się taki spokojny.
A, przynajmniej do zmroku.
Fakt. Gdyby Crane mógł to widzieć.
Kto?
Mniejsza z tym. Wytropiłem tego faceta.
Jakiego kurwa faceta?
Co? Jakiego?
Nie zgrywaj się. Zostałeś pielgrzymem, żeby dorwać skurwiela. Waltza. Mam kogoś, kto go zna.
<laughs> Co? I teraz mi to mówisz?
Ha, kiedy dostałeś piwo, mogłeś się domyślić, że świętujemy. Typ jest w Villedor i podobno wie coś na temat Waltza.
Villedor. Więc jestem tak blisko, co? Ej, mam do ciebie prośbę. Dostarczysz to do Gary? Masz po drodze. Nie lubią tam pielgrzymów, ale dobrze płacą.
Ha, a gdzie ludzie lubią pielgrzymów?
Ludzie się nas boją. Każdy chce po prostu przetrwać.
Może, ale kiedy trzeba się przedrzeć przez hordę zarażonych, to wtedy przychodzi koza do woza. No dobra, ale masz o mnie dług.
O, żeby jeden. To co z tym gościem?
Cóż, gadałem z nim przez radio. Nie przedstawił mi się. Zdaje się, że ma coś do ukrycia. Widzisz antenę na wzgórzu? Dzięki niej pogadasz z tym gościem. Będzie czekał na ciebie o świcie na częstotliwości 140 i 200 MHz. Powiedziałem, że się odezwiesz.
Co chcę dostać w zamian?
Nie powiedział. Ale nie należy do tych, którzy pomagają za darmo.
<laughs> Tacy to raczej nie istnieją.
Co? A ja to co?
Stary pryk, który lubi wyścigi i każe wypytywać o swoją szurniętą dziewczynę.
Ej, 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 nie szurniętą. Może Jane jest trochę impulsywna i zawsze pakuje się w tarapaty, ale gdybyś tylko zobaczył jej
<laughs> Dobra, dla mnie trochę za wcześnie na takie rozmowy.
oczy. Chciałem powiedzieć oczy. Piękne, stalowe, duże.
Nie sądziłem, że można się tak jarać oczami.
No bo gówno wiesz o świecie i życiu. I o kobietach.
A pewnie masz rację.
Jeszcze zobaczysz. W końcu znajdę Jane. Zbudujemy dom, zamieszkamy tam. Nikt nas stamtąd nie wypędzi i przestanę się wałęsać jak kretyn.
A wypiję za to.
A ten Waltz? Kto to jest? Jakiś krewny?
Nie, bynajmniej.
W takim razie dlaczego go szukasz? Powiesz mi kiedyś?
Tak, kiedyś.
No, czas na mnie.
Miła pogawędka dwóch facetów.
To kiedyś się zobaczymy, a? Za kolejne 2 lata?
Może.
Tu byśmy chyba skończyli, ale spokojnie, jeszcze tu wrócimy, ciekawi mnie, co będzie dalej.
Obyś znalazł tego Waltza, czy kogo tam szukasz.
Jak myślicie, co się wydarzy?
I pamiętaj, 140 200 MHz.
Stawiajcie komentarze z waszą teorią.
O świcie, będzie czekał.
A jak chcecie wiedzieć, co będzie dalej, to oglądajcie. Bądźcie na bieżąco. Do zobaczyska.